Oto jak postępuje depopulacja Polski, <clears throat> do czego prowadzi nas rząd PiS i Kaczyński. Proszę, tu jest filmik, który nagrałam dwie godziny temu. Tak wyglądała populacja Polski na e, zegarze światowym, popula- liczącym populację na bieżąco. Live, jak widać. E, wystarczy patrzeć na samą końcówkę. Było sto dwadzieścia jeden ludzi. Końcóweczka. Mm, jakieś pół godziny wcześniej było sto dwadzieścia dwa. Czyli jedna osoba już w tym czasie zmarła. I to było w ciągu minionych dwóch i pół godzin. A, a teraz popatrzmy, jak wygląda sprawa na świecie. Tak, w takim tempie rośnie. <clears throat> Jest po szesnastej w tej chwili. W takim tempie rośnie populacja na świecie. Widać, że błyskawicznie w takim tempie rośnie populacja, populacja w Chinach niszczących przez wirus a obecnie. Mimo wirusa liczba wciąż rośnie, tak? Tak wygląda populacja w Indach, w Indiach, w których wirus nie szaleje aż tak jak w Chinach. Szybciej, szybciej przyrasta ludności niż w Chinach. A tak wygląda w Polsce. Proszę. Dwie i pół godziny temu było końcówka sto dwadzieścia. Teraz mamy minus dziewięć osób. Czyli w ciągu dwóch i pół godzin ubyło dziewięciu obywateli w Polsce. Gdzie na całym świecie, nawet w Chinach, mimo wirusa ciągle ludzi przybywa. W Polsce i bez wirusa ciągle idzie nas w dół. Widać to po prostu gołym okiem. Moglibyśmy tutaj siedzieć następne dwie godziny i jedyne, co będziemy widzieli, to to, że cyfry będą szły w dół. Do tego doprowadził nas rząd PiS. A oczywiście przyczyny wymyślą sobie sami. A byleby nie tylko tą, że bieda wykańcza ludzi i nie chcą mieć dzieci. Gratulujemy Kaczyńskiemu i całemu PiSowi. sto trzynaście nie drgnęło, no nie do przodu, tak? Proszę, sto dwanaście, kolejna osoba nam ubyła, czyli dziesięć osób w ciągu dwu-, dwóch i pół godzin mniej w Polsce. Tak to wygląda. Będziemy to aktualizować za jakiś czas. Zobaczymy, co się będzie działo.
Sprawdźmy jeszcze raz China. W Chinach populacja wciąż rośnie, mimo wirusa. Na świecie w błyskawicznym tempie przybywa ludzi. W Indiach szaleństwo, nigdy mało. A w Polsce? W Polsce nam ubywa ludzi. Dzieci się nie rodzą, ludzie umierają. Tego też się komentować po prostu nie chcę. Przypominam, sto dwadzieścia jeden, a nawet sto dwadzieścia dwa było dwie i pół godziny temu. sto dwanaście mamy po dwóch i pół godzinach. Polacy znikają.